Uuu. Uuu. E, o, what the fuck? E, za co? Odejdźcie. Cześć, witajcie! Dzisiaj chcę przedstawić taką szybką prezentację modyfikacji e, o nazwie Rei's Minimap. I ta modyfikacja dodaje to, co widzicie w prawym górnym rogu e, tego filmiku. Tak więc mapkę. E, Żeby tą mapkę przekonfigurować, zrobić mm, kilka ustawień, prze, przeinaczyć ją, e, klikamy klawisz M i tutaj otwiera się całe menu. E, Tutaj możemy się pobawić, jakie ta mapka w ogóle, możemy sobie ustawić gdzie chcemy. Na przykład tutaj w pierwszej opcji możemy sobie ją wyłączyć, włączyć przy nagrywaniu czy coś. Możemy ją po prostu zakryć. Tutaj mamy jeszcze typy. E, Biom, chyba każdy wie, że biom... Czekajcie, może polecimy. E, Biomy to po prostu biomy, tak jak każdy się domyśla. Tam są jeszcze inne te rodzaje. Jak widzimy teraz tutaj już z daleka widać nawet e, wodę, czy... Czekaj, śnieżny chyba też by było widać, tak. <clears throat> Piach widać. E, no i mamy tutaj legendę po prawym, po prawej stronie. Tak więc wszystko jest chyba logiczne. E, czekajcie, wyłączę, dobra. I teraz wchodzimy jeszcze raz w to. Ja se przełączę cave, czyli jaskinię. I surface, czyli to, co jest na wierzchu. Teraz death, po-, death point. E, to jest chyba to, gdzie umarliśmy albo gdzie spawn. Tego raczej tutaj nie zmieniajcie tego, ponieważ nie chcę nic wam zepsuć. I tutaj mamy kilka opcji, a tak dokładnie to pięć opcji, które pomagają nam zmienić e, wygląd naszej mapy. Akurat te pomagają nam zmienić wygląd mapy. E, Tego, no chyba że chcecie się mocno pobawić, ale ja bym wam tego nie radził zmieniać. E, W drugiej opcji też macie... Zawsze, to, poczekajcie, o, może opiszę wam krótko to, o co tutaj chodzi, cała to jest cała rubryka po co. Tamta była po to, żeby wygląd jakiś we-, zewnętrzny, a ta jest, żeby zewnę-, wewnętrzny. Tak więc lighting, czyli to chyba jest, y, światło tutaj, że wiecie, oświetlenie. Dynamic, czyli to, że jeśli zrobi nam się noc, to mapa będzie ciemna, y, jeśli będzie dzień, to mapa będzie jasna. I możemy sobie zmienić, jeśli chcemy ciągle dzień na naszej mapie, to po prostu klikamy daytime, nighttime lub disable. Ja se to zostawię. I tutaj obchodzą nas, ja chcę wam pokazać jeszcze te trzy opcje i te dwie. Update check, to czekajcie, uff, dobra. E, tak więc jak chcemy update sprawdzić, no to, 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 albo auto update. Tak więc możecie jak se chcecie, no nie? <laughs> I key config. Tak więc ta opcja obchodzi nas troszkę bardziej, ponieważ wiele osób dodaje to do paczek i na przykład ta paczka, ten mod jest z modyfikacją Millenea Mod. I teraz jest kon-, konflikt pomiędzy k-, klawiszami i kiedy klikamy M, na przykład wychodzi nam, wyskakuje nam Millenea Mod zamiast y, Rei's Minimap. I to właśnie możemy tutaj zmienić. Y, zanim Zanim wgracie sobie tę modyfikację do paczki, to wgrajcie ją tak o i zmieńcie sobie tu wszystko tak, żeby było wam łatwo. Na przykład ja zmienię na V, y, kliknę OK, kliknę Exit i teraz zamiast wchodzić, klikam teraz M, nic się nie odpala, klikam V i wszystko jest jak należy. A na przykład pod M możecie mieć Millenea Mod. Tak więc wszystko gra, no nie? Pod klawiszem, myślałem, że to domek tak wyglądał, pod klawiszem Z mamy zoom, jak sama literka pokazuje, czekajcie. Możemy sobie oddalić na maksa, taka jest chyba najlepsza, na jeden przybliżenie. I pod klawiszem X mamy mapę wielką, czyli ja teraz tego klawisza nie trzymam, wystarczy go kliknąć i możemy sobie podróżować, wiedząc, co jest przed nami, co jest po bokach. Tak więc nigdy nic was nie ominie, żadna fajna góra. Pod klawiszem C znajduje się Waypoint Edit, czyli tutaj możemy sobie skoordynować punkty wszystkie, e, które chcemy sobie zaznaczyć na mapie. Tu mamy koordynaty, od razu nam to ustawia, tego nie ustawiamy, tylko nazywamy nasz punkt, na przykład e, las. Tutaj sobie ustawimy las, ponieważ będziemy chcieli tu wrócić, gdyż jest tutaj drewno. E, kojarzy nam się, nie wiem, to albo z brązowym, albo z zielonym. Ja sobie ustawię może zielony. Czekajcie. Zielony zawsze kojarzy mi się z takim mocniejszym zielonym. O, ten jest piękny. Dobra. I teraz... Ale epicka góra. O, w dupę. <laughs> I teraz jak odlecimy na kawałek, na jakiś większy odstęp, czekajcie. O, i widzicie? Na tej mapce widać po prostu górę, takie wzniesienie aż widać. I nic nie przeoczycie. O kurna, jak ciemno. I teraz jak jestem tutaj, ile bym nie był y, kratek od tego, to i tak to będę widział przez każdą ścianę, przez wszystko. I lecąc do tego pokazuje nam metry. Im, im my jesteśmy bliżej, tym mniej tych metrów pokazuje, więc to chyba jest logiczne. Y, tak więc to by było chyba na tyle na dzisiejszą modyfikację. Jest ona bardzo krótka i łatwa w instalacji. Otóż potrzebujemy tylko e, modyfikacji, paczki z modem i wrzucamy wszystko do minecraft kropka jar. Tak, po angielsku minecraft kropka jar. I chyba to by było na tyle. E, miłej zabawy z tym modem. Mam nadzieję, że już się nigdy nie zgubicie na swojej mapce, a przynajmniej jeśli się zgubicie, to będziecie wiedzieli, jak trafić do, na chatę. Tak więc pozdrawiam wszystkich, komentujcie, subskrybujcie, to nic nie kosztuje, a mnie motywuje. Ale zrymowałem ładnie. Dobra. Tak więc subskrybuj, bo kanał się rozwija, nowy. Zachęcam do subskrypcji Klima Starego kanału, mojego starego, znaczy nie starego, bo na nim ciągle będę nagrywał. Tak więc cześć, trzymajcie się, narka.